Cześć ziomeczki, z tej strony Glizdor kropka p l, witam was w kolejnym odcinku czwartym z Turbo Kart Racing na serwerze Hypixel. I jedziemy sobie kolejny raz, tym razem troszeczkę inna mapa. Fajnie, fajnie. Ale na razie nic nie zdobyłem i nie fajnie, bo spadła mi pozycja. O, weźmy to. O, jaka fajna mapka w ogóle. Tej, gra, tej mapki jeszcze nie grałem. Dostałeś. Jeszcze raz. I nic na razie nie mam. A nie, grałem już tą mapkę, dobra, już teraz wiem, która to jest. Oż, no. I mi jeszcze zabrali tutaj. Zabierają mi te. Co dostanę? Mieczyk. Dostałeś. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Bliżej pojadę ciebie i zaraz cię uderzę. O, źle zrobiłem. Wow, ale mnie uderzył w kąt. Tutaj trzeba odpowiednio właśnie skręcić. O, najlepiej. A, dostałeś. Noż! Rakieta poszła we mnie i będzie ciężko wygrać. Jestem czwarta pozycja. Dobra, zbierajmy tutaj kolejne rzeczy. Skórki od banana. No prawie wzięliśmy kolejne, ale dobra, wzięliśmy. Udało się. Ach. Co wyprzedzasz? Dobra. O kurde, no. Ale tamten wyrwał dzidę. E, ustawiłem sobie trochę lepiej e, jakość, myślę, że nawet mikrofonu samego. E, więc zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę, bo nie testowałem. Ależ grzmot. I pomniejszenie od razu też samochodzika. Mieczy, nie chcę mieczy. To chcę. O, skórka od banana była. Znowu miecz. Ale mam pecha. No nie, myślałem, że wezmę. Dobra, czas przegonić ich. Żeby przynajmniej na trzeciej pozycji być. Dobra, jestem czwarty, trzeci. No nawet drugi. Przez chwilę. Wow. Musiałem tędy pojechać.
Chyba z lewej strony jak się pojedzie, to jest szybciej. O, pierwszy jestem.
You've taken the lead.
Może wygram to.
You've taken the lead.
Ale nie sądzę, są za mną. Noż. Już mnie wyprzedzili. Czwarta pozycja pod sam koniec. Prawie. Ale jeszcze się wszystko zmienia. No nie. Źle tu pojechałem po środku, powinien pojechać, to bym speeda dostał. No i czwarta pozycja, no niestety. O, jest, jest! A to jeszcze kółko? O, więcej, więcej okrążeń. Okrążeń. Za to, że mnie walicie. Co mi wyprzedzasz? Taki będę. Któryś mnie wyprzedzi, to jeszcze raz dzielę mu. Ty co tak stoisz? Wow. Oho, dobra, źle zrobiłem. Ale koleś też się y, wjechał w tę skórkę. Speed. Trzeci jestem, ale tamci uciekli. No i tutaj właśnie najlepiej w lewo jechać. Jeszcze może dogonię. Oni się tam biją. Trzeci zawsze korzysta wtedy. Wow. Trzecia pozycja. No nie, jeszcze mnie przegonił. Kurde. No i kolejny mnie przegonił. Nie, to będzie źle. Dobra, jadę z, te, z tej strony za to.
Thirty seconds left.
Zahaczyłem jeszcze. No i czwarta pozycja. O, jeszcze prawie... Prawie była trzecia. Ach. Ale nie udało się. No nic. Ostatnio nam tak poszło ładnie. Było drugie, trze-, pierwsze miejsce. Teraz niestety czwarta pozycja.
Ten seconds left.
No, więc czwarta pozycja, co tu coś dostaniemy i za chwilę się widzimy w kolejnej arenie. A więc do zobaczenia za chwilę. I widzimy się już z powrotem, za chwilę wystartujemy kolejną arenkę. Tym razem tą standardową. I nic nie wziąłem, bo oczywiście zabrali, się biją. Ała, ała, ała. Zepchnęli mnie. Przejedźmy i zmieńmy kamerkę od razu. Jeszcze coś zbierzmy. Oho, ho, zahaczyłem, no to ładnie. Dobra, jeszcze i dogonimy tutaj. Powoli, powoli. No. Masakra, no. O, o, T N T, nie, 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 nie. O, minęliśmy to przynajmniej T N T. Stój, a ja będę jechał. Jedziemy. Trzecia pozycja. Teraz będzie pierwsza. Oczywiście przez chwilę pewnie.
You've taken the lead.
Bierzemy kolejne przedmioty.
Lead.
Wow! O, na skórkę banana wjechałem, no i tak się zablokowałem w ścianie. Ale ja tu muszę. I skórka banana. Myślałem, że wziąłem. Ach. Ale bierzemy kolejne i jedziemy, tutaj nie ma co. Wow. O, ciągle mamy do, do strzelania. Fajnie. Choć skórki też są dobre. Pięknie go tam zniszczyliśmy. Już wiem, o co chodzi z tym śnieżkami. Im więcej się trafi w jedną osobę, tym lepiej.
You've taken the lead.
Można go jakby wysadzić chyba. A jak widziałem, że ma rakietę. Trzecia pozycja. Nie jest najgorzej. Przyspieszenie. Och. Rakietę miał. Och.
Jeszcze tutaj wszystkiego się można spodziewać. Nie wiem, która to runda. Które to kółko? To już drugie kółko. Ale nie ostatnie. A nie, wygrałem, jest, w końcu. Bo tutaj zapomniałem, dwa kółeczka. Fajnie. W końcu wygrana. Jupi, będziemy pili browara. Będzie nam się kręciło. Fajnie, fajnie, wygrałem, jest. A więc ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie tego materiału i zapraszam na kolejne. Wygraliśmy w końcu. I kolejny raz na lobby. A więc siemanko, cześć, na razie, pa. I łapki w górę, komentarze, subskrypcje. Do zobaczenia.